Konkursy otwarte dla pojedynczych projektów L G D, Urząd Marszałkowski. Większe kompetencje L G D w ocenie wniosków. Projekty powyżej pięćdziesięciu tysięcy złotych. Konkursy w ramach tak zwanych projektów grantowych. Całość oceny po stronie L G D plus umowy plus rozliczanie z beneficjantami. Projekty do pięćdziesięciu tysięcy złotych z wyłączeniem przedsiębiorców. W ramach działania LEADER wspierane będą operacje mające na celu rozwój przedsiębiorczości, podejmowanie działalności gospodarczej, rozwój przedsiębiorczości, dywersyfikację źródeł dochodu, w tym tworzenie i rozwój inkubatorów przetwórstwa lokalnego, to jest infrastruktury służącej przetwarzaniu produktów rolnych, podnoszenie kompetencji osób z obszaru L S R w powiązaniu z zakładaniem działalności gospodarczej, rozwojem przedsiębiorczości lub dywersyfikacją źródeł dochodów przy okazji realizacji powyższych działań. Tworzenie sieci podmiotów prowadzących działalność na obszarze, na obszarze objętym L S R, współpracujących w zakresie między innymi krótkich łańcuchów żywnościowych, rynków zbytu produktów i usług lokalnych, rozwój produktów lokalnych, rozwój rynków zbytu produktów i usług lokalnych z wyłączeniem targowisk, promowanie produktów lub usług lokalnych, rynków zbytu produktów i usług lokalnych, turystyki, rekreacji lub kultury. Omówienie działań realizowanych przez E D w ramach P R O F dwa tysiące czternaście do dwa tysiące dwadzieścia. Premia na start, zakładanie działalności gospodarczej i rozwijanie działalności gospodarczej. Premia na start, zakładanie działalności gospodarczej. Kto może być beneficjentem? Który jest obywatelem państwa członkowskiego Unii Europejskiej. Ma miejsce zamieszkania na obszarze wiejskim objętym L S R. Mieszkańcy miast do dwudziestu tysięcy traktowani są jako mieszkańcy obszarów wiejskich i mogą korzystać z finansowania. Jakie finansowanie można otrzymać? Do stu tysięcy złotych. Na co można przeznaczyć dofinansowanie? Środki mogą być przeznaczone na budowę, adaptację lub remont pomieszczeń przeznaczonych do prowadzenia działalności, podnoszenia kompetencji, zakup wyposażenia, maszyn i urządzeń, Rozwój działań wykorzystujących innowacje, innowacyjne rozwiązania, odnawialne źródła energii lub wdrażanie nowych technologii przyjaznych środowisku. Warunki. Każdy beneficjent musi mieć nadany numer identyfikacyjny w A R M I. Operacja będzie realizowana maksymalnie w dwóch etapach. Realizacja operacji do dwóch lat od podpisania umowy nie później niż trzydziestego pierwszego grudnia dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Nowo powstająca firma musi mieć inny profil niż prowadzona w przeszłości. Jeżeli beneficjent wcześniej prowadził działalność i otrzymał dotację, minęło dwa lata przed dniem złożenia wniosku do L G D. Otrzymać firmę, utrzymać firmę trzeba dwa lata od ostatniej płatności. Trwałość projektu obejmuje pięć lat. Wyjątek: osoby K R U S mogą rozpocząć działalność tylko i wyłącznie produkcyjną w zakresie produkcji artykułów spożywczych lub napojów. Koszty są kwalifikowalne od dnia podpisania umowy. Koszty ogólne kwalifikowalne od pierwszego stycznia dwa tysiące czternastego roku. Dokumentacja dotycząca kosztów budowy, nabycia, honoraria inżynierów, architektów za konsultacje, opłaty za doradztwo w zakresie zrównoważenia środowiskowego i gospodarczego, w tym studia wykonalności. Płatności dokonujemy przelewem. Rozwój działalności gospodarczej. Kto może być beneficjentem? Osoba fizyczna, która jest obywatelem państwa członkowskiego Unii Europejskiej, ma miejsce zamieszkania w obszarze wiejskim objętym L S R. Mieszkańcy miast do dwudziestu tysięcy traktowani są jako mieszkańcy obszarów wiejskich i mogą korzystać z finansowania. Wykonujący działalność gospodarczą przedsiębiorcy prowadzący działalność na obszarach wiejskich. Działalność zarejestrowana w C E I D G lub K R S. Wykonuje swoją działalność w okresie pierwszego roku przed dniem złożenia wniosku o pomoc. Osoba prawna, jeżeli oddział firmy, firmy lub jej siedziba znajduje się na obszarze wiejskim objęty L S R. Jakie dofinansowanie można otrzymać? Do trzystu tysięcy złotych netto, siedemdziesiąt procent poniesionych kosztów przy utworzeniu lub więcej miejsc pracy. Jest to forma refundacji. Na co można przeznaczyć dofinansowanie? Wspieranie działań w kierunku rozwoju usług, a także drobnej wytwórczości, podnoszenia kompetencji pracowników, opieki nad dziećmi, dostępu do usług zdrowotnych i usług społeczno-opiekuńczo-integracyjnych. Rozwój działań wykorzystujących innowacyjne rozwiązania, rozwiązania odnawialne źródła energii lub wdrażanie nowych rozwiązań technologicznych przyjaznych dla środowiska. Warunki.
Każdy beneficjent musi mieć nadany numer identyfikacyjny w A R M I. Operacja będzie realizowana maksymalnie w dwóch etapach. Realizacja operacji do dwóch lat od podpisania umowy, nie później niż trzydziestego pierwszego grudnia dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Działalność musi być prowadzona co najmniej jeden rok przed złożeniem wniosku o dofinansowanie. Umowa dzierżawy musi obowiązywać czas realizacji trwałości projektu minimum siedem lat. Okres trwałości. Utrzymanie utworzonych miejsc pracy przez, pracy przez trzy lata od ostatniej płatności. Miejsce zamieszkania i prowadzenia działalności musi być na terenie L S R. Także dotyczy wszystkich członków spółki cywilnej. Dofinansowanie do mikro i małych przedsiębiorstw. Osoby na K R U S mogą rozpocząć działalność produkcyjną w zakresie produkcji artykułów spożywczych lub napojów. Koszty są kwalifikowalne od dnia podpisania umowy. Koszty ogólne kwalifikowalne od pierwszego stycznia dwa tysiące czternastego roku. Dokumentacja dotycząca kosztów budowy, nabycia, honoraria inżynierów, architektów, opłaty za konsultacje, opłaty za doradztwo w zakresie zrównoważenia środowiskowego i gospodarczego, w tym studia wykonalności. Płatności dokonujemy przelewem. Warunki dotyczące zatrudnienia. Wyliczenie zatrudnienia, działalność gospodarcza. Utworzenie miejsca pracy oznacza konieczność zapewnienia i utrzymania wzrostu zatrudnienia w stosunku do wartości początkowej, momentu bazowego. Moment bazowy stanu zatrudnienia w przeliczeniu na pełne etaty to wyższy stan zatrudnienia obliczony na podstawie średniej arytmetycznej stanu zatrudnienia z okresu dwunastu miesięcy poprzedzających miesiąc złożenia wniosku o przyznanie pomocy w przeliczeniu na pełne etaty. Stanu zatrudnienia w miesiącu poprzedzającym miesiąc złożenia wniosku w przeliczeniu na pełne etaty. Planowanego stanu docelowego zatrudnienia, który został określony w związku z realizacją innej operacji w ramach poddziałania. Dotyczy sytuacji jednoczesnego realizowania kilku operacji związanych z tworzeniem miejsc pracy. Średnią arytmetyczną stanu zatrudnienia oblicza się sumując liczbę pracowników zatrudnionych na podstawie umowy o pracę w przeliczeniu na pełne etaty z okresu kolejnych dwunastu miesięcy poprzedzających miesiąc złożenia wniosku o przyznanie pomocy. Przykład. Jeżeli wniosek o płatność składany jest w maju dwa tysiące szesnastego roku, to zatrudnienie obejmuje okres od maja dwa tysiące piętnastego roku do kwietnia dwa tysiące szesnastego roku. Uzyskaną sumę należy podzielić przez dwanaście miesięcy.
W przypadku osób zatrudnionych w niepełnym wymiarze zatrudnienie należy przeliczyć na pełne etaty. Zatrudnienie oraz przerwy w opłacaniu składek ustala się na podstawie kodów wykorzystywanych w dokumentach ubezpieczeniowych Z U S oraz, oraz dodatkowych wyjaśnień składanych przez wnioskodawcę. Wniosek i biznesplan, zakładanie i rozwijanie działalności. Analiza SWOT, mocne i słabe strony, szanse i zagrożenia. Harmonogram, harmonogram działań. Należy przedstawić kolejność zdarzeń, które następując po sobie powinny doprowadzić do zrealizowania zakresu rzeczowego operacji oraz wykonania przy jego wykorzystaniu działalności w celu doprowadzenia do osiągnięcia rezultatów. Należy przedstawić poszczególne etapy wdrażania koncepcji związanej z realizacją operacji przedstawioną w harmonogramie rzeczowo-finansowym. Należy przedstawić źródła finansowania operacji oraz finansowanie działalności dla okresu bieżącego oraz wymaganego okresu prowadzenia działalności gospodarczej. Tworzymy symulację na trzy lata w przód. W pierwszym roku należy osiągnąć trzydzieści procent zysku. Należy opisać przyjęte założenia dotyczące planowanej wielkości i kosztów. Należy wskazać kryteria, na podstawie których dokonano wyboru maszyn, urządzeń, sprzętu. Uzasadnić konieczność dokonania zakupu towarów i usług o podanych parametrach technicznych i jakościowych wraz z uzasadnieniem cen zakupu. Wniosek i biznesplan, zakładanie i rozwijanie działalności gospodarczej w ciąg dalszy. Należy zidentyfikować czynniki ryzyka mogące ograniczać działalność firmy oraz opisać rozwiązania z odpowiedzią na zidentyfikowane ograniczenia związane z, wy z wykonalnością operacji. Analiza ryzyka i rozwiązań alternatywnych. Należy opisać możliwość rozszerzenia działalności lub zmiany jej profilu. Zaplanowanie ilości tworzonych miejsc pracy. Obliczyć rachunek zysków i strat na okres bieżący i na dwa następne lata. Przychody ze sprzedaży produktów usług, koszty, zakupy, wynagrodzenia, amortyzacja, czynsz, reklama, usługi obce, podatki, ubezpieczenia, odsetki, biuro rachunkowe. Dochód, podatek dochodowy, zysk netto. Wróżka nam w tym nie pomoże. Chyba lepiej stworzyć biznesplan, zamiast wierzyć w magię. Wracajmy do firmy i zajmijmy się jego przygotowaniem. Biznesplan jest narzędziem planistycznym zwiększającym szanse powodzenia re- realizowanych przez firmę przedsięwzięć. Dzięki niemu możesz spróbować przewidzieć, jakie korzyści odniesiesz w wyniku wdrożenia danego przedsięwzięcia.
Załączniki, jakie trzeba złożyć wraz z wnioskiem o dofinansowanie w przypadku zakładania i rozwijania działalności. Kopia dokumentu tożsamości. Gdy brak dowodu z meldunkiem lub nieaktualne dane w dowodzie, należy załączyć zaświadczenie właściwej ewidencji ludności o miejscu pobytu stałego i czasowego wystawione nie wcześniej niż miesiąc przed złożeniem wniosku o przyznanie pomocy. Musi być to oryginał. Zaświadczenie wydane nie wcześniej niż jeden miesiąc przed złożeniem wniosku przez K R U S o niefigurowaniu w ewidencji osób ubezpieczonych. Oryginał lub ZUS potwierdzające ubezpieczeniu społecznemu. Numer identyfikacyjny. Zaświadczenie o wpisie producenta do ewidencji producentów. Dokument potwierdzający posiadanie tytułu prawnego do nieruchomości. Oświadczenie właściciela nieruchomości, że wyraża zgodę na realizację operacji. Załącznik obowiązkowy w przypadku, gdy realizacja operacji obejmuje zadania trwałe związane z gruntem lub wyposażeniem. Oryginał. Biznesplan, oryginał sporządzony na formularzu. Oświadczenie podmiotu ubiegającego się o przyznanie pomocy o nieuzyskaniu pomocy de minimis. W oryginale. Sporządzone na formularzu udostępnionym przez Urząd Marszałkowski lub zaświadczenie o pomocy de minimis w rolnictwie lub w rybołówstwie, jakie podmiot ubiegający się o przyznanie pomocy otrzymał w roku, w którym ubiega się o pomoc oraz w okresie dwóch poprzedzających go lat. Kopii. Strona, na której można sprawdzić pomoc de minimis, jest to sudop kropka u o k i k kropka gov kropka p l. Pozwolenia, zezwolenia lub inne dokumenty potwierdzające spełnienie warunków przyznania pomocy, w szczególności gdy uzyskanie ich jest wymagane przez odrębne przepisy do realizacji operacji. Decyzja środowiskowa o uwarunkowaniach dla przedsięwzięć mogących zawsze znacząco oddziaływać na środowisko oraz dla przedsięwzięć mogących potencjalnie znacząco oddziaływać na środowisko, albo postanowienie o braku obowiązku przeprowadzenia oceny oddziaływania na środowisko, albo screening, oryginał lub kopia. Decyzja wydana przez powiatowego lekarza weterynarii w przypadku, gdy operacja obejmuje działalność w zakresie produkcji, przetwarzania lub dystrybucji żywności pochodzenia roślinnego lub zwierzęcego lub prowadzenia tej żywności na rynek, oryginał lub kopia.
Informacja o spełnieniu wymagań w zakresie ochrony środowiska wydana przez Wojewódzki Inspektorat Ochrony Środowiska w oryginale lub kopii. Kosztorys inwestorski, oryginał lub kopia. Projekt budowlany. Decyzja o pozwoleniu na budowę, oryginał lub kopia. Decyzja o środowiskowych uwarunkowaniach wymagana dla planowanych przedsięwzięć mogących znacząco oddziaływać na środowisko. Kopia. Mapy lub szkice sytuacyjne oraz rysunki charakterystyczne dotyczące umiejscowienia operacji. W przypadku, gdy projekt budowlany nie jest przekładany, oryginał lub kopia. Zgłoszenie zamiaru wykonania robót budowlanych właściwemu organowi. Kopia wraz z oświadczeniem, że w terminie trzydziestu dni od dnia zgłoszenia zamiaru wykonania robót budowlanych właściwy organ nie wniósł sprzeciwu. Oryginał lub potwierdzenie właściwego organu, że nie wnosi sprzeciwu wobec zgłoszonego zamiaru wykonania robót budowlanych. W kopii. Pełnomocnictwo, jeżeli zostało udzielone. Wyłączenia. Pomoc na operacje z zakresu podejmowania lub rozwijania działalności nie przysługuje, jeśli działalność sklasyfikowana jest jako działalność usługowa wspomagająca rolnictwo i następująca po zbiorach, górnictwo i wydobywanie, działalność usługowa wspomagająca górnictwo i wydobywanie, przetwarzanie i konserwowanie ryb, skorupiaków i mięczaków, wytwarzanie i przetwarzanie koksu i produktów rafin- rafinacji ropy naftowej, produkcja chemikaliów oraz wyrobów chemicznych, produkcja podstawowych substancji farmaceutycznych oraz leków i pozostałych wyrobów farmaceutycznych, produkcja metali, produkcja pojazdów samochodowych, przyczep i naczep oraz motocykli, transport lotniczy i kolejowy i gospodarka magazynowa. Przykładowe kryteria wyboru operacji. Kryterium pierwsze. Liczba nowych miejsc pracy utworzonych w wyniku realizacji projektu. Kryterium drugie. Innowacyjność operacji. Kryterium trzecie. Wykorzystywanie technologii teleinformatycznych lub związanych z ochroną środowiska czy przeciwdziałania zmianom klimatu. Kryterium czwarte. Zasięg projektu pod względem grupy odbiorców. Kryterium piąte. Rodzaj beneficjenta. Kryterium szóste. Korzystanie z doradztwa w biurze L G D.
Ścieżka od pomysłu do realizacji projektu. Pierwsze, chęć działania, pomysł. Później projekt, następnie nabór wniosków, złożenie wniosków L G D. Następnie ocena formalna i wybór projektu przez L G D. Następnie przesłanie przez L G D wybranych projektów do Urzędu Marszałkowskiego. Tam następuje ocena i weryfikacja. Kolejny punkt jest to podpisanie umowy, przyznanie pomocy i w przypadku grantów umowa, umowa jest podpisywana z L G D, a następnie następuje schemat oceny wniosków. Beneficjent składa wniosek o przyznanie pomocy do biura L G D. Tam następuje wstępna ocena wniosku, która trwa pięć dni ocenia naboru. Rada L G D ocenia pod kątem spełnienia kryteriów wyboru określanych w L S R. Ocena pod kątem zgodności z L S R mają na to czterdzieści pięć dni od zakończenia naboru. Następnie wniosek o przyznanie pomocy jest wysyłany w terminie siedem dni do dokonania wyboru do samorządu, do samorządu wojewódzkiego. I samorząd wojewódzki ma trzy miesiące na rozpatrzenie wniosku. Następnie następuje umowa przyznania pomocy. Dziękuję za uwagę.
Audio Jungle. Audio Jungle.